Dotacje na konserwację, modernizację, remonty i wszelkiego rodzaju prace przyznawane są przez gminę Strzegom już od roku 2008, a wnioski na ich przyznanie mogą składać właściciele bądź użytkownicy posiadający tytuły prawne do obiektów zabytkowych.
Z roku na rok zainteresowanie jest coraz większe z przyczyn oczywistych, ponieważ każde wsparcie finansowe jest ważne i istotne. W roku 2012 gmina Strzegom przeznaczyła około 135 tysięcy złotych łącznie na te właśnie prace remontowo-konserwacyjne przy zabytkach.
Aplikacje złożyły 4 jednostki, 3 parafie i jedna fundacja.
Parafia rzymskokatolicka Piotra i Pawła w Strzegomiu otrzymała dotację w wysokości 60 tysięcy złotych na remont elewacji plebanii. Parafia w Gniewkowie na malowanie kościoła w Kostrzy dotację w wysokości 25 tysięcy złotych. Parafia w Olszanach 19,5 tysiąca również na malowanie wnętrza kościoła i jedyna z fundacji, Fundacja Świętej Jadwigi w Morawie na modernizację, remont dachu, dotację w wysokości 30 tysięcy złotych.
Wnioski na dotacje składać można w dwóch terminach, bądź do końca marca, bądź też do października.